Siemanko moi drodzy, ja jestem Judi i zapraszam was dzisiaj do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Pokemon Platinum pl. Zastanawiacie się pewnie, co w dzisiejszym odcinku, co robimy. Oczywiście ja sobie uleczyłem poki w tym czasie. Właśnie takie coś naciskałem S i nie chciało się otworzyć menu, ale proszę bardzo. Są uleczone, jak widzicie, były w Pokecentrum. Nawet chyba mamy jeszcze odstraszacz włączony, więc nas raczej dzikie Pokemony już nie spotkają. Ciekawe, dokąd prowadzi to przejście. Bardzo skalista ściana, oczywiście. Tak, użyjemy wspinaczki. Inter tam się będzie wspinał. I zobaczymy, może tam jakiś ciekawy przedmiot jest, bo zwykle tam, gdzie prowadzi Rock Climb, coś jest ciekawego. O, jest nawet trener i pilnuje jakiegoś Pokemola, więc możemy jedynie zgadywać, że jest tam coś cennego, ale co, to już za chwilę się dowiemy. Poznaj potencjał Pokemonów smoków. Mistrzostwo jest w moim zasięgu. Jeżeli masz Pokemony smoki i zgaduję, że one będą słabsze od mojego Garchompa i mój Garchomp będzie pewnie szybszy, to zjedzie je wszystkie naraz. A ile masz Pokemonów? A, dwa tylko. Jest. O, Gabite. No niestety, poprzednia forma Widgeta nie ma szans z nami, więc Smoczy Pazur rozwali go bez najmniejszych problemów. Okidoki, dobra, padaj, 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 padaj. Jestem ciekaw, czy kolejny już będzie Garchompem, czy może jakiś inny smok, może z pierwszej generacji, może jakiś Dragonite, może jeszcze z trzeciej jakiś, nie wiem, Flygon, Altaria, nie, proszę, też z trzeciej generacji, Pokémon Smok, jeszcze też typu latającego, jak się nie mylę. Okej, no to Smoczy Pazur. No to to zadziała oczywiście super efektywnie i ta Altaria bez najmniejszych problemów powinna paść. Widzicie, nie jest wcale słaba, ma tylko jeden level mniej. Ogólnie uważam, że mogli zrobić tą, będziemy dopiero się mierzyć drugi raz z ligą, ale będzie ona miała te same Pokemony, nie będzie się niczym różnić, tylko na wyższych poziomach. Fajniej byłoby jednak, gdyby zrobili, że liga ma Pokemony z Hoenn i z Johto właśnie. Kamień świtu. Huh. Kamień świtu pewnie służy do ewolucji jakichś ciekawych Pokemonów. Jednak jakich Pokemonów nie mam pojęcia, ale przynajmniej widzicie, że wam pokazałem, gdzie zdobyć taki oto kamień świtu. Może być to dość przydatna informacja, bo to nie jest chyba ten kamień, co powodował ewolucję Togetika. Chyba nie ten, chyba inny powodował tamtą ewolucję. Czy to jest już końcówka drogi? Jak już jest ten znak, to już powinien być koniec. Jest! Obszar przetrwania, wow! Ciekawe, co jest to za obszar. Pierwszy raz tu jestem. Tu zbierają się trenerzy, którzy nie poradzili sobie w strefie walki. Ale ja sobie poradziłem w strefie walki. Cześć, podróżujący trenerze, czy twój plecak pełny jest przedmiotów? Czy może marzeń? Dobra, jeszcze raz przypadkiem do niego zagadałem, ale nie wiem, co to ma w ogóle mieć za sens. Dobra, to jest kolejna droga.
A czy tu nie ma nic ciekawego? Czy ten obszar się kończy na tym i już? Nie wiem. Tu można zejść w ogóle, bo do góry nic nie ma. Tak, jeszcze raz aż sprawdzę z ciekawości wielkiej. Nie no, tu nie było nic. Tu jest droga 225. Do Pokecentrum nie ma co wchodzić. O, odstraszacz mi minął. Ale okej, wejdziemy sobie teraz tutaj. Nie, co jest? Drzwi są zamknięte. Na drzwiach namalowany jest napis. Tylko dla członków. No spoko, czy nie jestem członkiem żadnego zgrupowania? O, a ty co tu robisz, kolego? Oczywiście, że jestem kamerzystą. Widziałeś może program w poszukiwaniu czerwonego Gyaradosa? Tak, ten niesamowity dokument, ja go nakręciłem. Widziałem go, ponieważ sam brałem w nim udział. Człowieku, przecież to ja złapałem czerwonego Gyaradosa zarówno w Light Platinum, jak i w zwykłych Crystal All, więc bez jaj. Znam się lepiej. W ogóle tutaj jest jakieś wyjście stąd? W ogóle co to jest za domek? Istnieje ruch, którego moc podwaja się, jeśli używający go Pokémon jest zatruty, sparaliżowany lub poparzony. Mam tu jego techniczną maszynę, chcesz ją? Jasne, że weźmiemy, bo może to być przydatny cios. To jest w ogóle, ten cios ma tak właściwości jak zdolność, którą może mieć Heracross, jak się nie mylę. Brawura to świetny atak dla Pokemona. Twój Brook dwa razy się zastanowi, zanim spróbuje zatruć albo sparaliżować twojego Pokemona. Kurde, co ja dzisiaj mam? Zagaduję do każdego dwukrotnie. Ach, taki niestety jestem. Zagoniony. Dobra. Czy my możemy stąd wyjść? A tu się da przejść, proszę bardzo. Myślałem, że tu przejścia nie ma, tak zasłaniają te palmy wszystko. Biorę udział w wyzwaniach strefy, żeby zdobyć pamiątkowe druki. Pamiątkowe druki. Lol, co to ma być pamiątkowe druki? Po cholerę mi pamiątkowe druki. Okej, widzę, że ten obszar jest w ogóle bardzo krótki i tutaj nie ma nic, co by mnie mogło na dłuższą metę zaciekawić. Ale tu jest już coś ciekawego, tak. Tu jest już coś ciekawego, bo jest Rock Climb, którego oczywiście skorzystamy. Zobaczymy, co się znajduje na samej górze. A nuż coś cennego, a nuż jakiś fajny przedmiot, który nam się może przydać. Dlatego Pokebola chyba tędy nie mogę przejść, no tu raczej na pewno nie. Na razie nie widzę innych Pokemonów, tutaj wciąż są jakieś Raticate'y, a liczyłbym właśnie na zobaczenie troszkę jeszcze innych poków, żeby było ich więcej, żeby była większa rozmaitość ich. Właśnie tych Pokemonów z Hoenn oraz tam mam iść czy wyżej? Nie wiem, pójdziemy wyżej. Do gościa zagadamy, bo i tak nas wyzwie. O, proszę bardzo. Liczę, że będziesz miał fajne poki. A co ty tam masz? Dużo starania włożyłem w trenowanie moich partnerów. Zobaczysz, że są teraz silni. No spoko, zobaczymy. Ale czy są silni, czy nie? Masz dwa Pokemony, więc nie. O, Tyrokiu, pierwszy raz go widzimy w tej serii. Jakby ktoś nie wiedział, jest to tak jakby młodociana wersja takich Pokemonów jak Hitmonchan, Hitmonlee i Hitmontop. On oczywiście Chyba kat wystarczy, żeby go załatwić. O fuck, ogłuszenie. Ten cios zawsze działa pierwszy i nie będziemy mogli się ruszyć. Jeszcze raz. Co miałem powiedzieć? Ten Pokémon będzie ewoluować, jakby ktoś nie wiedział. W Hitmonchana jak ma więcej ataku przy danym poziomie. W Hitmonlee jak ma więcej... Właśnie teraz, żebym się nie pomylił. Czy tam więcej obrony? Czy nie, to chyba w Hitmonlee jak ma więcej ataku, a w Hitmonchana jak ma więcej obrony. Chyba. A jak ma tyle samo wszystkiego, to w Hitmontopa. Chyba tak, aczkolwiek nie jestem pewien. To mamy Hitmonchana. Ten Pokémon jest bardziej przydatny już w czwartej generacji. W trzeciej był zupełnie nie, no nie, fatalny, fatalny do walk Wi-Fi. Powiem, korzystał z takich ciosów jak Thunder Punch, Fire Punch, Ice Punch, które były ciosami specjalnymi, a on ma tylko atak dobry, ale w tej już serii, kiedy to są to ciosy fizyczne, bardzo, bardzo może się przydać w walkach Wi-Fi, więc nie ma co go lekceważyć. Okej, smoczy pazur działa, więc fajnie, ale trzyma się. Kontry, o! Ohoho. No na pewno zabierze dużo, bo to jest counter. No i niestety <laughs> zabrał nam dwa razy większe obrażenia niż my jemu i no nas zatłukł. No powiedzmy, że nie jestem zbyt zadowolony. Nasz Pokémon leży, ale to nie powodu, żebym się wycofywał, żebym wracał, żebym cokolwiek innego robił. Jest szybszy. Wykrycie. Ochronił się, a nie, cię szlak. Dobra, opóźniasz tylko swoją śmierć, stary. Już powinieneś paść. Padniesz? O, już myślałem, że zostanie mu minimalna ilość życia, ale to byłoby dziwne. Ale dobrze, dobrze, niech Inter sobie też trenuje. Jednak to on ma najniższy poziom. Aczkolwiek jak dalej będę go trenować, to na pewno ta różnica poziomu zmaleje w stosunku do innych. Bo do Damiana będzie miał wciąż dość długo, bo ten jednak jest na 60 którymś poziomie. A dobra, to są bery, ja na razie nie chcę ich zbierać. Po prostu jest to dla mnie niepotrzebne na chwilę obecną. Tak w ogóle włączymy sobie odstraszacz. Nie chce mi się póki co z dzikimi Pokemonami walczyć. Szczególnie, że obstawiam, że są tu pewnie takie same. Już tylko ich 14 muszę dokupić. Ale mam tyle kasy ostatnio. Zobaczcie, ile ja już dostałem kasy za walki z tymi elitarną czwórką, trenerami, to już jest 100 tysiaków. Więc niezła, niezła, niezła sumka. Oczywiście ją wykorzystamy nie tylko na <laughs> odstraszacze, będziemy musieli kupić na kolejną ligę na pewno jeszcze jakieś hipermikstury, bo mamy ich dużo, ale może będzie trzeba więcej, może jakieś pełne wyleczenia. Wszystko może nam się przydać. Wow, ile tu jest wspinaczki. Ile tu jest wspinaczki, to mnie aż po prostu coś chce trafić. No niestety trzeba się powspinać. To jest naprawdę wielka góra. I tak liczę, że to nie jest żaden, wiecie, wulkan. Zawaliogon. What the fuck, co to jest? Umiejscowia się z przedmiotami. Ja chcę wiedzieć, co to jest za przedmiot. Czekajcie. Zaraz się dowiemy, co to jest zawaliogon, co on robi. Niezwykle ciężki ogon spowalniający ruchy użytkownika. Aha, spoko, takie coś możecie powiedzieć, po co to jest, ale jeżeli na przykład chcemy zadawać cios jako drugi, czyli na przykład jakiś counter czy coś, to nasz Pokémon musi być wolniejszy i taki przedmiot może się przydać.
Teraz mam tak pomysł, żeby ta się jedna... O, fajnie, odwróciła się i będzie dwuwalka. Dawno nie miałem dwóch walk. Znaczy w ostatnim odcinku chyba była jakaś dwuwalka, ale... Nie, nie była, nie było. Źle mówię wam, bo przez przypadek właśnie tak się poustawiałem, że zawalczyłem zwykłe walki zamiast dwuwalki. A tak oczywiście mamy dwie pieczenie na jednym ogniu i zamiast dwóch pojedynków jeden, w którym raczej nie powinniśmy mieć problemów. Dodatkowo nie będzie takich właśnie przerywników, powinni mieć pewnie z 4 Pokemony, no a każdy po dwa, tak jak myślałem. Jeden jest jakimś łowcą smoków. O, Dratini. Ciekawe. W ogóle, jak chcecie wiedzieć, to Dratini da się złapać też, Widget mnie informował w tym... Jak to się nazywa ta góra? MT Coronet? Chyba tam był, bodajże tam można złapać. Nie chcę was czasem wprowadzić w błąd, ale jak się nie mylę, to właśnie tamto miejsce. Jest rzadkim Pokemonem, ale da się złapać. I to prawdopodobnie chyba dopiero po dostaniu tego właśnie National Dexa, bo jego nie było w Sinnoh Dexie. Okidoki, Dratini padło, bo użyłem oczywiście zwarcia, które jest niesamowicie przydatne. No a jak Trigger wyprzedził Fearowa, to już na 100% również go załatwił. Teraz tylko pytanie, kto będzie kolejnym pokiem. Straciłem smoka, więc tylko już Damian się nada na smoki. Tak inne ciosy już nie będą super efektywne, bo jak wiecie, na smoka super efektywny tylko lód i tylko inny smok. O, Zatu, czyli kolejny latający Pokémon, a tu Altaria. Spoko. W Altarii nie ma co walić żadnym zwarciem, w sumie nie mam dobrego ciosu, więc użyję wspinaczki. Tu natomiast użyję jeszcze raz iskry na Zatu. Moglibyście powiedzieć, że Altaria jest też przecież Pokemonem latającym, więc powinna mocno obrywać. Oj, wspinaczka nie jest wcale zbyt silna. Albo ta Altaria jest silna po prostu. W każdym razie, pamiętajcie, smoki są też odporne na elektryczność, to się trochę redukuje wtedy na zwykły cios. Zatu na 100% padnie, jestem ciekaw tylko, o jeszcze krytyk, jak ta Altaria cała tego przeciwnika będzie się trzymać. Wow, 52 poziom dla Interpa, nieźle, dużo poziomu, dużo expa za Zatu. Interp jest najlepszy w szybkości, więc spoko. To można wykorzystać oczywiście, bo jak mamy szybkiego Pokemona, to zawsze się to przydam. Altaria jest oszołomiona, ale używa smoczego tańca. Dragon Dance zwiększy jej siłę ataku, jak również właśnie i szybkość, czyli teraz może nas wyprzedzić. Oby się sama uderzyła, bo jak zwiększyła siłę ataku, to mocniej oberwie właśnie z tej konfuzji. Ale zobaczymy jak to będzie wyglądać. Teraz użyjmy iskry na Altarię. Jesteśmy jednak mimo wszystko, nasz Pokémon jest szybszy, mimo tego, że użyła tego smoczego tańca, ale jest za to szybsza od Triggera, widzicie? O, i rani się. No, po Dragon Dance na pewno większe są obrażenia zadane nawet samemu sobie. Bo to jest jakoś tak, że konfuzja zabiera jakiś tam procent naszych obrażeń, które posiadamy. Nasz Pokémon, siły jego ataku. Ale okej. Obydwoje padli, zarówno ten smoczy pogromca, jak i ta cała dziewczynka od ptaszków.
A teraz nie chcę z tobą gadać, ale już przeczytam. Zazwyczaj moje Pokemony bez problemu wracają do swoich Pokeboli. Czasem jednak zasypiają spokojnie na mojej głowie. Źle się to kończy dla moich włosów. Lol. Dobra, niech się źle dla ciebie kończy, niech się źle kończy to dla twoich włosów i tak masz zielone. W ogóle jak to jest? Ludzie tutaj wyglądają, jak mają zielone włosy. Lol. Co najmniej, co najmniej, co najmniej dziwne. O, aha. Kula energii. Właśnie, wow, kula energii. To jest w końcu cios, którego potrzebowałem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie chwileczkę. Teraz muszę się dobrze zastanowić. TM53. Bo to jest w końcu silny, bodajże, jak się nie mylę, roślinny cios. Idealny na właśnie Pokemony wodno-ziemne. Tak, tak. 80 celność to bardzo silny cios, nie ma co. Dobry również do walk Wi-Fi. Czy Togekiss go może No i widzicie, teraz widzicie, ha, ha, ha. Żaden z moich Pokemonów nie może poznać tego ciosu. No cóż, cóż, szkoda. Nie będę miał żadnego dobrego Pokemona na Pokemony typu wodno-ziemnego, a szkoda. No ale no nie ma co płakać. Nie zamierzam wymieniać Pokemona, bo skład, którym gram, został już ustalony i on się nie zmieni. Czyli czekajcie, czy jednak tutaj muszę iść? Czyli jednak tu... Ech. No dobra. Przynajmniej wiemy, że tu jest fajny TM, więc jak macie trochę inne Pokemony i takie Pokemony, że akurat któryś z nich może trzymać ten przedmiot, więc warto. Warto, warto go uczyć Pokemona swojego. Nie mam pojęcia, gdzie ja teraz mam iść. Wydaje mi się, że chyba wodą. Aż sobie sprawdzę na fortresie, jakbym użył lotu. Dobra, co my tu mamy? Tutaj jest góra Stark. Aha. A tutaj jest obszar wypoczynku. W sumie to może powinienem iść na ten obszar wypoczynku, żeby sobie troszeczkę odpocząć, ale chyba tutaj tędy właśnie możemy iść na tą górę Stark. Chciałbym zobaczyć, co się tam znajduje. Chciałbym zobaczyć, czy są tam jakieś cenne przedmioty, jakiś fajny quest, cokolwiek, whatever. O, ale widzę, że i tak tutaj tędy nie mogę przejść. Czyli mimo wszystko muszę popłynąć. Czyli na pierwsze miejsce w naszym składzie za chwilkę wejdzie Drigger. Oczywiście jemu dajemy pozwolenie walki jako pierwszemu z wodnymi Pokemonami. No dobra, Widget, ty i tak mdlejesz, więc proszę, Drigger. On wchodzi na pierwsze miejsce do naszego mega super ultra teamu, no ale Rabisticja już zaraz nas poniesie na swych barkach i będziemy płynąć. I dobra, proszę mnie wyzwać, tak, paniusiu, wyzywaj mnie. Wyzywaj, ale tak się trochę sprężaj. Chcę być zawsze przy moich wodnych Pokemonach, dlatego pływam. Ach, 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 ależ ona jest. Ale dobra, nie powinna nam raczej sprawić problemu. Ma 3 Pokemony, więc pewnie niezbyt silne. O, Merile. W sam raz, dobrze, że troszeczkę wody jest, bo Driggera też trzeba szkolić, więc wiecie, no musi gdzieś sobie ekspić.
Aczkolwiek chciałbym właśnie trochę silniejsze Pokemony niż Marill, bo Marill no niestety nie sprawi zbyt wielkich problemów i na pewno nie da dużej ilości doświadczenia. Widzicie, tylko 670 za takiego Zatu. Oba Pokemony dostały ponad 1000, więc ponad 2000 były za niego. Wailmer, dobra. Ten Pokemon nie jest zbyt silny, dopiero jego ewolucja, którą jest Wailord, czy jakoś tak się zwie. W każdym razie jest to Pokemon z trzeciej generacji, który no nawet ma silny atak, aczkolwiek do walk Wi-Fi raczej nie jest używany, bo jest bardzo wolny między innymi. A nie jest zaś jakimś dobrym defem albo special defem. Spheal, czyli Pokemon lodowo-wodny. Tak. To również Pokemon chyba z trzeciej generacji. Tak, bo to jest Wailord, potem ewoluuje w niego. Tak. Czyli on jest też trzecia generacja. Czyli jak widzicie właśnie na tej wyspie raczej spotykamy Pokemony z innych generacji niż ta generacja Sinnoh, czyli czwarta. Okej. O, jakiś budynek. Tu jest w ogóle ta góra, tak mi się zdaje. Nie. A, <laughs> ależ to cwane. Ależ mnie to myli. Już człowiek myśli, już tam się powędruje, że tam jest droga na tą całą górę Stark, a tu nie. A tu nie. Okej, czy to jest jakaś wyspa? Tak, to jest tylko malutka wyspa, ale może coś cennego się tu znajduje. O, jakiś poszukiwacz. Hej, konnichiwa, chyba po japońsku to coś ma być. Miło cię poznać, guten Tag. A, czy to w niemiecku? No nie, <laughs> jestem majster. W językoznawstwie zwany byłbym rzemieślnikiem. Rozumiesz mnie, sepas, compredo? Weź człowieku, mi to nie denerwuj. <laughs> Och, niuch, niuch, coś czuję, wyczuwam coś w tobie. Nie da się tego ukryć. Jesteś jak ja, miłośnikiem Pokemonów. To wunderbar, czyli cudownie. Zaktualizuj twój Pokédex tak, żeby obsługiwał opisy Pokemonów w innych językach. Ale nie da, dobra. Tylko Pokemony z krajów, które ja, Meister, odwiedziłem osobiście. Pokażesz mi swój Pokédex? Zmienię tylko te ustawienia, pobawię się tym i voilà! Teraz możesz czytać opisy ulubionych Pokemonów Meistera w innych językach. Awesome! <laughs> Spoko. Spoko, zaktualizował nam Pokédex. Nie musiał tego zaś robić, nie jest mi to potrzebne. Czy mi się zdaje, czy teraz właśnie w końcu jest ta możliwość wyjścia tam na północ, a tu nie mogę przejść, a mogę wypłynąć? Tak, bo wydaje mi się, że w końcu trzeba iść na tą północ. Że właśnie tam będzie to, czego oczekujemy. Czyli ta cała góra. Nie, a jednak nie. <laughs> A zobaczcie, jakie mylące. Jedno drzewko i nie da się przejść. Dobra, szukamy innego przejścia, czyli muszę niestety gdzieś tutaj. No chcę na tą górę się udać, nie chcę jeszcze nigdzie iść wypoczywać, żaden obszar wypoczynku. Nie, ja chcę po prostu dalej walczyć. Chcę dowiedzieć się, co to za góra Stark, czy to jest coś z tego Gry o Tron, bo tam byli Starkowie. Nie tak dawno oglądałem, więc troszeczkę pamiętam.
227, dobra, czyli tu jest ten... różne drogi. Odstraszacz minął. Spoko, jeżeli odstraszacz minął, to my sobie za chwilkę go znów włączymy. Zaś teraz muszę szukać odstraszaczy. Nie no, muszę je dokupić, muszę jeszcze dokupić co najmniej z 10. No tyle mi pewnie do końca gry jeszcze będzie potrzebne. Może nawet nie, ale zawsze lepiej mieć w zapasie. Okidoki, czyli tu znów będzie skakanie. Tu jest duży rozbieg, więc nawet... Lol, tu jakiś pył wulkaniczny spada. O tak. O, aha, fuck, tu trzeba się rozpędzić. Dobra, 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 dobra. Ej, co jest? Czekajcie, bo mnie ten pył całkiem rozprasza. Zaraz przekonamy się. O, proszę bardzo. Teraz się popisałem niesamowicie. Jak chcę przejść dalej, to muszę pokonać tego gościa, bo on mi się pewnie nie da rozpędzić. I widzę, że to jest ten płotek. Jeżeli mnie zetnie w jakimś takim nieprzyjemnym momencie i po prostu przejdziemy przez ten płotek, to znów będę musiał się bawić z tamtą skocznią, więc fajne to nie jest. Ale jest tu wulkan, tak jak się spodziewałem. Jest tu też wulkan. O, ma jednego Pokemona, pewnie silny. Uuu, ho, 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 pierwszy raz go widzimy. Tauros na 61 poziomie. No, może troszeczkę... O, jeszcze zmniejszył nam atak. No, za dużo mu nie zrobimy. Mimo wszystko... Ała, to będzie boleć. To na pewno będzie boleć. Oj, boli. Oj, boli, boli. Nie mam żadnego ducha, żeby wystawić na Taurosa, który by nam nie Uuu, widać, że jednak to obniżenie ataku dość dużo zrobiło. Dobra, już będziemy musieli poświęcić Driggera. No niestety. No tak, zostaje on poświęcony, nie zdobędzie upragnionego 57 poziomu. O, za to ma oszołomienie. Kto się tutaj nada? Interp się tu nada, no jasne. On walnie zwarciem i na pewno rozwali Taurosa, tylko żeby ten nie był szybszy. Nie, nie jest szybszy. Liczę, że jeżeli cios jest super efektywny i tak silny jak zwarcie, to powinien Taurosa rozwalić bez tam większych problemów. O, proszę bardzo. Obrona spada, specjalna obrona spada, ale za to Tauros pokonany. I 2757 expa, nieźle. Naprawdę nieźle. Trzeba było nie skupiać się na swoich zachciankach. No, trzeba było zdobyć więcej niż jednego Pokemona. Myśl człowieku na przyszłość. What the fuck? Wait a minute, guys. Ja tu muszę wymyślić, jak ja tutaj mam... O, dobra, udało się. Oj, i wjechałem od razu. Tam jest Barry. Lol, widzicie to? Po lewej, po lewej całkiem, po lewej, patrzcie tam. Tam jest Barry. Co on tutaj robi? No ciekawe, no ciekawe. Barry tam sobie siedzi. Pewnie nas zaczepi, jak tam pójdziemy, więc lepiej myślę, że wyleczę swoje Pokemony.
O, fajnie, że jest Skyplum i akurat Interp na niego idzie. Oczywiście roślinka oberwie dość mocno od kręgu płomieni. Mimo wszystko przydałby mi się jakiś lepszy ognisty cios. Czemu ten Interp się nic nie uczy ostatnio? Przydałby się naprawdę jakiś ogień. Jeszcze przeżył. Ziarna zgryzoty. <laughs> Bezsenność cierpię. Tam było? Chyba tak. Nie wiem, może coś takiego powoduje, że nie da się użyć resta? Cholera wie. W każdym razie załatwiliśmy Skypluma. Dobra, padł. W ogóle powiedziałem Lopuni. A, to jest typ normalny, więc użyjemy zwarcia. Powiedziałem zygoty, ziarna, bo <laughs> wiecie, troszeczkę dość dużo interesuję się wszelkiego rodzaju biologią. No i właśnie mi pozostały jakieś takie biologiczne teksty, jak właśnie zygota, który akurat jest podstawowym tekstem, bo to już znamy od dawna. Spoko, czyli widzę, że trzeba zmienić Pokemona, bo jak Interp oberwie od lotu, czy tam od czegokolwiek, bo jak to nie był lot, to nie wiem co. Użyjmy sobie Damiana. On ma bardzo dużą obronę zwykłą i myślę, że ten cios raczej mu za dużo nie zrobi. Dajesz wybicia. Chyba że to był cios walczący, to ten bym się wkurzył. Ale nie był, nie był. Okej, lodowy promień załatwi sprawę. Uroku. Co on z nim robi? Atak ostro spada. A niech sobie spada atak, przecież my używamy specjalnego ataku, więc dla nas to nie jest problemem. I proszę bardzo, Damian wygrywa pięknie walkę. Na dzisiaj coś czuję właśnie, że jeszcze będzie ten pojedynek z Barrym, chyba że jednak nie będzie chciał z nami walczyć, ale to myślę, że jednak zawalczy. Ostatni nasz pojedynek był przed ligą i troszeczkę od tego czasu no, minęło. Okej, pełne wyleczenie mam, a nie, nie pełne wyleczenie, fuck, chciałem dać ocucacz. Gdzie jest ocucacz? Jest ocucacz. Okej, Drigger ocucony. To samo, ale dużo mam tych ocucaczy, tego nawet chyba nie będę musiał kupować, bo 40 jeszcze w zapasie to jest wow, dużo. Ale za to jeszcze no, 30 hipermiksturek, wiadomo, jak się walczy z kimś ciężkim, kto będzie miał na pewno większe levele, bo nie wierzę, żebym wyszkolił aż tak silne Pokemony, żeby mi się aż tak chciało, to pewnie będę musiał niestety dość dużo leczyć Pokemonów podczas walki właśnie podczas kolejnego spotkania z elitą. Lol, czekajcie teraz, żeby... Wow, bym przejechał, jeszcze mało brakło. Lol, ale tu pada coś. <gasps> Nie, to jest ten śpiewający duet. To nie jest zwykły Barry, on jest tym gościem z Pastorii. Nie śpiewaj, Wake, błagam cię. No proszę, Judy, kopę lat. Widzę, że jesteś teraz tak silny, że trenujesz tutaj. Wszyscy stają się coraz silniejsi. W ten sposób bliżej wiążą się ze swoimi Pokemonami. Barry, błagam, nie proś go o śpiewanie. Tak orzecze mój mistrz. Czysta mądrość płynie z jego ust. A Wake wciąż go lubi, czy wciąż go nie lubi? Co? Czy ty dalej nie rozumiesz? Nigdy, przenigdy nie przyjąłem cię do siebie do nauki. To znaczy, jeśli chodzi o wrestling, to mogę ci pokazać kilka sztuczek, ale... Ach, mistrzu, nie bądź taki. Pomogłeś mi się dostać do tego klubu w obszarze przetrwania.
Jak ja się w to wplątałem. Stary, ja myślę tak samo od dnia, kiedy spotkałem tego człowieka z ADHD. W każdym razie, Judy, wybierasz się na górę Stark. Ostrożnie, nawet dzikie Pokemony są tam niezwykle silne. Jeśli twoje Pokemony nie są dość silne, mogą mieć wielkie problemy. Z drugiej strony, każde wyzwanie to ekscytujące przedsięwzięcie. W każdym razie, przygotuj się dobrze. Ja muszę szykować się do kolejnego turnieju. Powodzenia! Wow, nie będę musiał z nim walczyć. Ho, ho, już się bałem, że Crusher Wake będzie chciał walczyć z nami, jeszcze odśpiewać coś. Na całe szczęście nie śpiewał. Co powiesz, Barry? Wiesz, chyba stałem się znów trochę silniejszy. Dlatego ruszam do strefy walki trochę powalczyć. Mistrzu, zaczekaj na mnie. Ja się tutaj szkoliłem, ja tutaj sobie przygotowywałem poki, wyleczyłem na spotkanie z tym całym Barrym, a on nas olał. Co to ma być? Jeszcze powiedzcie mi, że tu łóżko jest, w którym można się wyspać. Nie, nie można. <laughs> Okidoki. Co mamy? Och, biedactwo, czy twoje Pokemony są zmęczone? Odpocznijcie trochę. Aha, czyli jednak możemy się leczyć, a ja zmarnowałem dwa oczyszczacze i dwie hipermikstury. Genialnie. I like it. I really like it. Dobra, nie wstydzę się ciebie, babusiu, nie wstydzę się, weź mi tutaj nie gadaj głupich tekstów. Okej, czy to jest już ta góra, czy to jest już ona? Widać, że jest dość wysoka, widać, że tu jest dość dużo trenerów. Słuchajcie, górę tą sobie zostawimy na kolejny odcinek. Będziemy wędrować po tej górze, z której płynie ten pył wulkaniczny. To jest na pewno pył wulkaniczny, bo to nie jest śnieg. <laughs> Na pewno nie na takiej tropikalnej wyspie i nie jest biały. A więc dobra, jeżeli Wam się odcinek podobał, to nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować. A na dzisiaj to jest już tyle. Cześć i czołem. Narka.